Słodycze są w planach, narty są w planach, ale to dopiero na przyszłą zimę. Dentysta, co jest dosyć oczywiste po słodyczach.
No tak.
I co my jeszcze mamy?
Żeby się nie działo tylko w domu. Żeby tę Basię gdzieś wypuścić.
To znaczy, wiesz co, ja mam trochę taki plan, żeby tam się częściowo w domu działo, ale nocą i w toalecie. Ale może ich zacząć boleć gdzieś w jakichś okolicznościach przyrody na przykład.
No dobrze, ale już brzmi ciekawie.
Albo tak. Będziesz to rysować w detalach. Kanałowe. Leczenie kanałowe ze świdrem. Uważam, że naprawdę wrzucenie tatę w sytuację ekstremalną może być bardzo ekscytujące.
No tak, jeszcze go nie było w takiej sytuacji.
Wszystkie rozmowy wcześniej, kto będzie dzielniejszy i kto dostanie nalepkę dzielny pacjent, a może tata dostanie nalepkę dzielny pacjent.
Tak, tata dostanie nalepkę dzielny pacjent.
I oni potem będą mówili, że to niesprawiedliwe.
Taką różową.
Jak ja piszę kolejny tom, to nie może być tak, że siadam do niego z poczuciem, o matko, znowu muszę napisać o tej okropnej Basi, tylko wtedy mogę tą pracę wykonywać z radością, jak to jest naprawdę ciekawa, prawdziwa dziewczynka i ja czasem nawet jestem sama zaskoczona, co ona zrobi. Ona już ma ukształtowany charakter, więc jak powstaje każdy kolejny tom, to polega na tym, że wymyślamy lub ja wymyślam, lub ja proponuję i to jest akceptowane, jaka to może być przygoda, gdzie to może być przygoda, a potem do tego procesu twórczego włącza się sama Basia, bo ona już bardzo dobrze wie, jak ona chce, żeby ta jej przygoda <laughs> wyglądała i czasem ja mam niewiele do gadania.
Trzeba mieć cały czas w tyle głowy, że to jest opowieść tak jakby o nas tutaj, z sąsiedztwa. Dlatego kiedy powstają kolejne basie, zawsze staram się myśleć o tym, co jeszcze takiego dodać, co narysować, żeby tę postać uwiarygodnić. No, bardzo polecam wszystkim obserwowanie drugich planów u Basi. Tam wszystko ma swoje znaczenie albo nie znalazło się przypadkiem. Także staram się dbać i o to, żeby rodzice Basi czytali ciekawe książki, <laughs> słuchali ciekawej muzyki. Czasem też staram się w dalszych planach zawierać jakąś dodatkową opowieść, na przykład w Basi i Pieniądzach. Możemy dokładnie prześledzić, co na przykład pan w Prochowcu o wyglądzie Humphreya Bogarta ładuje do koszyka zakupowego i z czym później wychodzi z supermarketu. Takie coś sprawia mi wielką przyjemność.